Siemanko, witajcie na kanale. Ostatnio były dwa modele bieżni typowo do chodzenia, do wyrabiania kroków z możliwością oczywiście biegania. Jeden model droższy Kingsmith K12 i drugi model bardziej budżetowy Urbo Gym Light. Dużo z Was uważało, że cena 2200 zł za taką bieżnię do wyrabiania kroków jest mocno przesadzona. Dlatego postanowiłem zrobić porównanie tych dwóch modeli. Odpowiemy sobie na pytanie... Czy faktycznie trzeba kupować taką bieżnię droższą do wyrabiania kroków, czy można sobie robić kroki na bieżni za 1000 zł? Pierwsza sprawa, najistotniejsza, to cena. Tą bieżnię możemy kupić najdrożej za około 2499 zł, a tą za 1100 zł. Obecnie one są w promocji. Tą możemy kupić za około 2000 zł, ta jest w promocji za 960 zł. Z czego wynika taka duża różnica cenowa? i jak się różnią, jeśli chodzi o specyfikacje. Wbrew pozorom, te bieżnie są dosyć podobne, jeśli chodzi o techniczne sprawy, ale zaraz Wam to przybliżę, czym się dany model różni, który jest troszkę lepszy i na co jeszcze zwrócić uwagę przy zakupie. Druga sprawa to maksymalna waga użytkownika. URBO Lite jest preferowane użytk dla użytkowników do 100 kg. King Smith K12 do 120 kg. Chociaż ja uważam, że w obu przypadkach warto jednak troszkę mniej założyć sobie tej wagi o jakieś 5-10 kg, żeby mniej zużywać ten sprzęt i żeby nasz trening był bardziej komfortowy. Więc uważam, że takie osoby max 95 kg tutaj powiedzmy 110. Jak wygląda sprawa, jeśli chodzi o długość pasa biegowego? W przypadku King Smith mamy powiedzmy 122 cm w przypadku. Urbo Gym Light mamy 107 cm. Jeśli chodzi o szerokość, tutaj mamy 41, a tutaj mamy. 48. Więc, jak widzicie, jeżeli chodzi o długość i szerokość pasa biegowego, King Smith K12 ma ten pas dużo dłuższy i szerszy. Mam większe możliwości, jeżeli chodzi o wagę użytkownika. Kolejna ważna sprawa, czyli moc silnika. Urbozim ma z tego, co podają producenci, mocniejszy ten silnik, bo maksymalna moc silnika to jest. Dwa konie mechaniczne, w przypadku King Smith jest podane 1,25 konia mechanicznego, więc jeżeli brać pod uwagę założenia producentów, to bieżnia Urbo Gym ma ten silnik mocniejszy. Jeśli chodzi o prędkość maksymalną, to obie te bieżnie mają ustawioną prędkość maksymalną 12 km na godzinę i właśnie teraz sobie zobaczycie, jak wygląda bieganie na jednej i na drugiej z tą prędkością. اول تنها Sprawdzimy sobie teraz King Smitha i teraz lecimy 12 na King Smithie. sprawę, że większość z Was i tak będzie tą bieżnię kupować bardziej do chodzenia, czy do lekkiego truchtania. Zresztą sam Wam nieraz powtarzałem o tym, że one właśnie do tego służą. Niemniej jednak przetestowaliśmy sobie bieganie, ale tak jak mówię, do takiego szybkiego biegania częstego raczej sobie trzeba kupić inny model bieżni. Wracając, przetestujmy sobie teraz, jak się zachowują przy wolniejszej prędkości, jak to wygląda z głośnością. Zrobimy sobie na przykład na prędkości 3 i na prędkości 6 i zobaczycie sobie, sami ocenicie, będziecie mieć dwie na jednym ekranie, jeden po drugim test, będziecie wiedzieć, co od danej bieżni chcecie oczekiwać. Ja oczywiście swoje wnioski podsumuję na sam koniec tego filmu. Co jeszcze jest istotne, bieżnia Kingsmith ma czujnik obciążenia, więc jeżeli będziecie na niej ćwiczyć, odpalicie ją sobie i będziecie ćwiczyć bez nie wejdziecie na nią, to po jakimś czasie się sama wyłączy, zresztą sobie będziecie mogli zaraz zobaczyć, czy ją odpalimy, a w międzyczasie też użyjemy pilota i odpalimy sobie naszą urbo. W międzyczasie ta niech sobie chodzi, a sprawdzimy sobie, jak wygląda głośność na poziomie np. Na 3 i jak się spaceruje z prędkością 3 wyrabia kroki. Widzicie, wyłączyła się. Bo nie ma obciążenia. Ja ustawiam sobie trójkę i idę sobie z prędkością 3. Wyrabiam kroki, to jest taka właśnie optymalna prędkość. Do wyrabiania kroków, do takiego rehabilitacyjnego marszu dla zdrowotności, mamy trójeczkę. Spokojnie nie przeszkadza mi to w rozmawianiu z Wami, telefon jest trochę dalej. Specjalnie nie używam mikrofonu, żebyście to mogli normalnie usłyszeć. Czy głośno, czy nie, potem sobie jeszcze zbliżymy. Tak wygląda chodzenie z prędkością 3. Jeżeli chodzi o taką prędkość i osobę mojego wzrostu, czyli metr 78, to ten pas biegowy w zupełności mi wystarcza. Nie mam, jakich, nie mam jakiegoś wrażenia, że muszę podganiać tą bieżnię. Całkiem przyjemnie mi się idzie. Jest ustabilizowane, także bez problemu sobie tutaj z tą trujeczką idę, wyrabiam sobie kroki. Nie ma jak najmniejszego problemu. Ten pas jest sam raz. Nie mogę powiedzieć, że jest w jakimś stopniu za krótki, i dajemy sobie szóstkę. I teraz idziemy z szóstką. Silnik troszeczkę głośniej zaczął chodzić. Tutaj już muszę raczej używać takiego szybkiego marszu, jak widzicie. Ale w dalszym ciągu jest to dla mnie wykonalne. Ten pas nie jest dla mnie za, za krótki. Oczywiście, jeżeli ktoś już będzie na przykład ode mnie wyższy, powiedzmy o 5 cm. To ten faz może być dla niego troszkę krótkawy, szczególnie przy bieganiu. Ale jak widzicie, ja sobie idę szybkim marszem przy prędkości 6 i jest jak najbardziej ok. I tu macie z perspektywy takiej 6 na godzinę. Więc możecie sobie usłyszeć, zobaczyć, jak pracuje ta bieżnia z takiej perspektywy i jak to wygląda przy takim dynamicznym marszu. Zaraz sobie wskoczymy też na King Smitha. Używamy pilota i dajemy sobie trójkę. I teraz sobie idę z trójką. Również jest bardzo wygodnie, przyjemnie. Też jest odpowiednia amortyzacja. Jak najbardziej tutaj jestem zadowolony. Przyjemny spacer. Mogę sobie spokojnie oglądać telewizję. Prędkość mnie nie przeszkadza w tym czy stabilizacja na bieżni, żebym musiał się jakoś na tym mega koncentrować i z powodzeniem przy takiej głośności mogę sobie oglądać telewizję. I teraz szóstka. Teraz mamy kamerę trochę bliżej, tak żebyście sobie mogli zobaczyć i usłyszeć. Wydaje mi się, że tamta jest troszkę szybsza na tej prędkości 6 km na godzinę, ale to możliwe, że jest moje odczucie. Jeśli chodzi o hałas, jak to odczuwacie, to już sobie wy ocenicie, ja tutaj w tych nagraniach, z których bieżnia chodzi, nie będę nic robił, jeśli chodzi o poziom głośności, zrobimy to, to tak, żeby faktycznie było słychać tą bieżnię, to już będzie wasza ocena, chociaż wydaje mi się, że przy szóstce, no raczej już trzeba będzie trochę głośniej oglądać telewizję, zarówno w przypadku jednej, jak i drugiej, ale tu już mamy dynamiczniejszy marsz i trzeba się postarać, to już jest taki bardziej, można powiedzieć, że trening. Jeszcze wam nagram z dołu, i tu sobie też ustawiamy prędkość 6. Można też używać aplikacji. Na temat aplikacji do bieżni jest wzmianka na filmie pełnometrażowym. I idę sobie z prędkością 6 na godzinę. Szybki marsz. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda z tej perspektywy i jak to słychać. Jeśli chodzi o piloty, to oba modele mają proste piloty. Mamy tylko przycisk właściwy do startu, zwiększania prędkości i yy, zmniejszania. Także tutaj można powiedzieć, że tylko różnią się designem. A jeżeli chodzi o funkcjonalność, to funkcje są takie same. Jeśli chodzi o panel, o jakiś wyświetlacz, to w przypadku King nie mamy takich rzeczy. Tu ewentualnie możecie sobie dać telefon, tablet i wtedy w telefonie macie aplikację, więc yy, trzeba mieć dodatkowo smartfona, żeby jeżeli nie wystarcza Wam informacja na pilocie, o spalonych kaloriach czy o prędkości, także tutaj jest to dosyć można powiedzieć ograniczone. Na tym wyświetlaczu nam się tylko wyświetla, jaki jest dany tryb i logo Smith. I mamy czas pracy, dystans, kalorie i prędkość, którą możemy z niej zwiększać. Więc automatycznie też możecie sobie, no niestety pilot tutaj nie wejdzie i wypadnie, ale możecie sobie go owinąć o rękę czy schować do kieszeni i też możecie korzystać z pilota. Możecie sobie to sprawdzać. W przypadku Urbo Gym jest fajne z tym, że mamy ten panel tutaj, więc nie musimy nigdzie nic sprawdzać. Mamy też głośnik wbudowany, mamy możliwość łączenia się Bluetooth, także, jak na taką tanią bieżnię, i tak jest sporo gadżetów. I tutaj też jest szybki panel, że oprócz tego możemy sobie położyć pilota, telefon, coś tam jeszcze. To mamy szybką prędkość 3, szybką prędkość 6, start, stop. Oczywiście obie mają tą zawleczkę bezpieczeństwa, którą powinniśmy podpiąć do ubrania. I jeżeli byśmy się przewrócili, czy gorzej się poczuli, to wtedy to od, odciągamy i bieżnia nam się automatycznie zatrzymuje. Jeszcze istotna sprawa dla wszystkich osób, które pracują zdalnie czy na przykład chcą sobie tą bieżnię dać pod biurko. Pytanie, czy można sobie złożyć ten panel. Zarówno w przypadku jednej, jak i w przypadku drugiej. Możemy sobie ten panel złożyć tylko po złożeniu tego panelu. W obu bieżniach prędkość maksymalna wtedy jest 6 km na godzinę. Wynika to zapewne ze względów bezpieczeństwa, żeby się ktoś nie przewrócił podczas treningu właśnie bez. Tego zabezpieczenia. Także to jest od, ze strony producentów, od strony bezpieczeństwa. Kolejna sprawa jaka jest wysokość tej bieżni po złożeniu bo część z Was chce na przykład schować ją pod kanapę, pod yy, łóżką. Gatesmith po złożeniu ma około 14 cm, Urbo około 13, także jest centymetr niższa. To warto powiedzieć, obie te wieżnie mają kółka transportowe, więc jeżeli chcecie je sobie przestawić, to dźwigamy ją do przodu i jedziemy sobie kółkami. Tutaj podobnie to wygląda, także bez problemu można je przestawiać. Tutaj jest jeszcze 6 system poziomowania tej bieżni amortyzacji, więc można powiedzieć, że jest zastosowane dodatkowe rozwiązanie. Ta bieżnia tego nie ma. I na koniec, moje podsumowanie. Trochę wam pokazałem na temat tych bieżni, co ja osobiście sądzę. Ja osobiście uważam, że jeżeli szukamy bieżni, jeżeli szukałbym bieżni dla siebie, typowo do wyrabiania kroków. Takiej podstawowej właśnie, na przykład w celach rehabilitacyjnych, czy w celach zdrowia, czy żeby sobie właśnie robić kroki, to dla osoby przy mojej wadze 80 kg, moim wzroście 178, w zupełności wystarczyłaby mi Urbo Gym Light i myślę, że cena tam 960 złotych, to jest po prostu super cena za tego typu sprzęt. Mamy za bieżnie do wyrabiania kroków, do lekkich struktów, do marszobiegów. Jeżeli natomiast byłbym gabarytowo większy, wyższy no to w tym momencie już bym musiał pomyśleć o Kingsmith albo o jakimś modelu, który by był na pewno większy od tej bieżni, bo jest dłuższa i producent też podaje, że osoby do 120 kg mogą na tej bieżni spokojnie sobie ćwiczyć. Jeżeli chodzi o design no to widać, że ta jest bardziej designerska, bardziej taka nowoczesna. Ta jest bardziej prostym modelem, chociaż moim zdaniem, design też nie idzie w parze z funkcjonalnością, gdyż, tak jak Wam mówiłem, przez to trochę przekombinowanie, projektowanie, trochę się zatraciliśmy w funkcjonalności, bo tu trzeba mieć aplikacje, piloty i jest to takie trochę uciążliwe w sprawdzaniu. A tu mamy prosty panel, gdzie nam podaje najistotniejsze rzeczy. A nie oszukujmy się, jak ktoś sobie kupuje taką prostą biażnię do wyrabiania kroków, to go właśnie interesuje tylko czas treningu, ilość spalonych kalorii i prędkość. I to wszystko tutaj jest na tej bieżni. Więc uważam, że jak ktoś szuka rozwiązania tańszego, jest gabarytowo mniejszą osobą, to bez problemu może sobie kupować bieżnię Urbo Gym. I dla mnie ten produkt w tej e, półce cenowej, tak jakby się obronił, ta mogłaby być trochę tańsza, za bardzo jest trochę designerska, jeżeli porównujemy oba te produkty. Oczywiście jest to też dobra bieżnia i też spokojnie można sobie ją kupić. Tylko, że część osób powiedziała, że ta cena jest z kosmosu jest za droga. Też trudno powiedzieć, żeby ta bieżnia miała kosztować 900 zł, bo jak widzicie, jest, ma większy pas biegowy, jest większa, jest trochę masywniejsza i ma większy udźwig, więc też cena trochę robi swoje. A jeżeli chodzi też o to, że szukacie innej bieżni, to można też poszukać jakiejś innej marki, tańszej. Gen Generalnie, że w takim budżecie, właśnie do 1000 zł, Urbo light jest jak najbardziej spokobieżnią. Event, jeżeli macie takie gabaryty, jak właśnie podano. Jeżeli jesteście osobami, które więcej ważą, są wyższe, trzeba wtedy szukać innych modeli, ewentualnie zwrócić uwagę na King Ale, tak jak mówię, pokazałem Wam plusy i minusy, i możecie sobie porównać, jaki z tych modeli, dwóch, które mam u siebie. Jest dla Was odpowiedni, a kto wie, może też są jakieś inne modele, które są godne uwagi. Jeżeli takie modele znacie, napiszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i pomoże Wam w zakupie czy wyborze właśnie takiej bieżni do wyrabiania kroków. Jeżeli chcecie inne tego typu filmy, to śmiało, piszcie. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, hej.